No to tak, tu mamy poskładane, ale zaczniemy trochę, powiem o tym. Rozrząd oryginał, no bo tu jest znaczek jeszcze widać, 10 rok. Jak to wygląda? No słabo wygląda, bo już właśnie czas i pora. Ten smar wszystek wyciekł, to jest przeważnie przyczyna. No na pompie tam nic takiego nie ma. 210 tysięcy przejechało, więc napinacz tak, napinacz więc jest skrzywiony, bo był on, nawet tam nie wiem, czy to widać, czy nie widać, a tam nie ma tego teflonu w środku, który tu powinien być, jest tak podużyty. No, też jest 0, czyli z 10 roku. Pasek oryginał oczywiście, co nie wiem, jeszcze VAG jest na nim, gdzieś tutaj, o jest, widać. Jak wygląda po 210 tysiącach? O tak. Co tam, ta rolka duża, no też troszeczkę tam smaru wyszło, ale tu jeszcze się kręci, nic tam, generalnie nic nie skrzypiał. No mała o dziwo wygląda dobrze. Ale sorry, małą to ja wymieniałem w tym samochodzie. Tak, bo jak przyjechał na napięcie rozrządu, to ja małą wymieniałem, bo mała jest z innego, więc małej nie porównuję, no to duże jest, no są zmęczone, tak? Czas i pora na nie, no napinacz był na pewno, bo było go słychać. Zdejmowałem pasek i wszystko ucichało, ale rozrząd był ok. Co do tego? No tutaj, żeby dostać się do napinacza, to trzeba sobie albo wyjąć tą rurkę i wyjąć tym i tam widać o taką śrubkę, ona sobie o wystaje. Niestety nie można jej wyjąć do końca w tym, ale bez problemu to wciskamy i tam tą trzynastkę z grzechotką, tą śrubeczkę wykręcamy, tak? Ona przechodzi tutaj. Rolka wymieniona, sprzęgło alternatora też wymienione. Też był oryginał, tam leży. No i co? Tu zamontowane, wszystkie śruby tu dokręcone, pompa dokręcona, wszystko zgodnie z momentami z instrukcji. Tu jeszcze jest luźno, zawsze tak, to luzujemy, te śruby luzujemy, te luzujemy, tak, zakładamy pasek. No w dzisiejszych czasach to można, montaż paska to już chyba nie potrzebuję tłumaczyć jak, bo są takie filmy na animacje na tym z SKF-a czy z czegoś, że chyba tak. Napinamy, napinamy napinacz. Co, regulujemy, robimy 4 obroty, wyjmujemy blokady, robimy 4 obroty i sprawdzamy. No ja zawsze robię korektę, rzadko kiedy to wychodzi, żeby było za pierwszym. Zawsze go tam dokręcam, sprawdzam, czy wszystko było ok. Rozrząd inny, dlatego że ten pasek, że tak powiem, wygląda identycznie moim zdaniem. Ja się nie zawiodłem na nich. Wszystko montuję zawsze. Ostatnie grupy waga to ten, no i tyle. Tak jak mówiłem, że coś tam dokręcę i kontynuujemy, tak? Składamy to do kupy.